Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku przedstawię Bernafon Alpha. Rodzina Alpha to jest 5, 7, 9. W roku 2022 pojawił się ten produkt, również w rodzinach 3 i 1. Generalnie najnowszy produkt firmy Bernafon. Idąc do szczegółów, 16 razy szybciej działający procesor. Dodatkowo Hybrid Technology, czyli tutaj naprzemienne działanie systemów, czego nie było w poprzednim aparatach, no i uczenie się maszynowe. Rozumienie mowy w hałasie wzrosło, wrażenie takiego zmęczenia słuchowego również zostało zdecydowanie obniżone w porównaniu do poprzednich bardzo dobrze działających aparatów. Wracając do hybrid, tych systemów tam jest sporo i ten aparat działa tak, że te systemy mogą wzajemnie się przeplatać. Jeden drugi informuje i wzajemnie może działać jeden, może działać drugi, mogą działać dwa równocześnie, tak jak w przypadku działania menadżera sprzężeń, to jest odpowiedzialny za piszczenie aparatu. Ten menadżer może działać w dwóch różnych opcjach. Na świecie są dwie opcje: działanie w przeciwfazie i estymowanie sygnału. No i te dwa systemy mogą działać równolegle w zależności od tego, co aparat wykryje. Oczywiście mówimy tutaj też o sztucznej inteligencji poprzez sztuczne nauczanie się tego aparatu, jak działać w różnych trybach, co pomaga również w ustawieniu tej hybrydowej technologii. Kolejna poprawa rozumienia mowy w tych aparatach w stosunku do poprzednich. Przykładowo w temacie restauracji. Jesteśmy w restauracji, aparat w 24 pasmach jest w stanie ustawiać sobie kierunkowość co, gdzie i jak dopuszcza. W związku z tym, jeżeli gdzieś tam mamy niskie hałasy, na przykład jedzie wózek z jakimś tortem, czy mamy jakieś właśnie hałasy, przeszurania, to aparat jest w stanie sobie to wytłumić na rzecz tego, że częstotliwości tam 1000, 2 nie rusza, nie tłumi, także głos do nas dochodzi idealnie, hałasy są wytłumiane. Jeżeli podzielimy nasze pasmo przetwarzania, czyli tutaj do 10 kHz od realnie powiedzmy 200 Hz na 24 pasma, no to będziemy w stanie bardzo szeroko regulować i ten aparat to robi, także stąd poprawa o kolejne ileś procent na rozumienie mowy w hałasie. Ja tutaj nie chciałbym przedstawiać, że 27% bardziej od strony takiej realistycznej informuję, że pacjenci wybierają ten aparat na rzecz innych aparatów, bo czują tą poprawę właśnie w hałasie.
Testując aparat, można to zweryfikować. Tu pacjenci zdecydowanie czują różnicę pomiędzy różnymi technologiami. Aparat ma dedykowany program do muzyki dla melomanów. Właśnie wtedy zakres słyszenia się rozszerza do 24 kHz i aparat przełącza się w taki tryb, gdzie on nie chce zbytnio nic wycinać. Chce, żeby każdy szczegół muzyczny dotarł do naszego ucha. Standard iPhone, Android, czyli tutaj mamy już wszelkiego rodzaju połączenia telefoniczne z Androidem, z iPhone'em. Mamy oczywiście aplikację do sterowania aparatem z telefonu. Mamy również tak naprawdę przez tą aplikację nieograniczone możliwości. Jest taka opcja w aplikacji, która pozwala nam ustawić wszystko. Na przykład połączyć aparat słuchowy z inteligentnym domem, albo z innym systemem, albo wysyłać SMS-a do żony: jadę już, wstawiaj wodę na kawę. A aparat wraz z telefonem robi to automatycznie. Oczywiście mamy kontynuację dopasowania zdalnego, czyli ten aparat można za pomocą zdalnej wizyty dostroić, dopasować do ubytku, poprawić jakby poprzednie wizyty, czyli wykonać tak zwaną walidację. Aparaty są w wersji ładowalnej, w wersji bateryjnej. Nie będę tutaj się spierał już, które rozwiązanie jest lepsze. Wiadomo, że ładowalne rozwiązanie będzie rozwiązaniem droższym. Natomiast wprowadzono ładowarkę z powerbankiem przenośną do kieszeni i wtedy na 3-4 dni mamy prądu w ładowarce, nawet jeżeli byśmy zapomnieli zabrać ze sobą kabla. Wraz z aparatami Alpha pojawiły się bezprzewodowe systemy CROS. Są to systemy, które stosuje się w przypadku pewnych rodzajów niedosłuchów. Pojawiły się one w wersji ładowalnej. Jest to czymś nowym, niespotykanym na rynku, także tutaj, jeżeli ktoś by poszukiwał systemu CROS bardzo zaawansowanego, jak najbardziej aparaty Alpha również będą najlepszym rozwiązaniem. Z poziomu ochrony mamy normę IP68, czyli w porównaniu do starszego typu aparatów, gdzie było tam IP58, tutaj te normy, jeżeli chodzi o zalanie, zakurzenie, zabrudzenie, mamy jeszcze wyższe. Aparat nie powinien wpuszczać do środka żadnych zabrudzeń, czy to kropel wody. Oczywiście producenci nadal nie zalecają kąpać się w tym aparacie, osuszać go oczywiście w miarę możliwości, ale tutaj się nic nie zmieniło, standardy są takie, jakie były. Elektronika nie lubi wody z punktu widzenia dłuższego użytkowania. Także Bernafon Alpha, znowu produkty od 1 do 9, wiadomo, 9 premium, 5 środek stawki, 5, 7, 9 na silniku tym wyższym, 3 i 1 na silniku bardziej podstawowym. Natomiast każdy z tych produktów jest zdecydowanie lepszy w naturalnym odzwierciedleniu otoczenia akustycznego, które mamy za oknem. Także jeżeli pytacie Państwo, czy to jest najlepszy aparat, czy może inne firmy, Większość pacjentów w naszym gabinecie, i tutaj muszę przyznać, wybiera, testując aparaty różnych firm, właśnie aparaty Alpha. Także na pewno jest to zdecydowanie najlepszy produkt. I mówię, opieram to o pacjentów, nie o te parametry techniczne. Natomiast oczywiście są też pacjenci, którym dźwięk innych aparatów da lepszy efekt i tych aparatów wtedy można przetestować kilka i ostatecznie podjąć swoją indywidualną decyzję. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że było warto. Do usłyszenia.